Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na tablecie Galaxy Tab cztery Pro jesteśmy w stanie zmienić język klawiatury, także zapraszam do oglądania. Także aby zmienić ustawienia klawiatury, to musimy przejść oczywiście do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia, zjeżdżamy sobie na sam dół, wchodzimy w zarządzanie ogólne, następnie wchodzimy sobie w klawiatura Samsung, jak widzicie tutaj tą opcję. Wchodzimy sobie w języki i typy. Następnie dajemy sobie zarządzaj językami wprowadzenia i zaznaczamy sobie polski. Wychodzimy sobie teraz z tego, dajemy sobie trzy kropki w prawym górnym rogu, dajemy zmień kolejność. Łapiemy sobie tak jak wcześniej przy ustawieniach jakby powiedzmy systemowych zmiany języku, łapiemy sobie w prawym rogu każdego języku, mamy takie strzałeczki góra-dół i przeciągamy główny język, który chcemy mieć na klawiaturze do góry. Następnie puszczamy, wychodzimy i tym oto sposobem język polski jest naszym pierwszym językiem na naszej klawiaturze. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!